Dzień dobry, dzień dobry. Dzień kolejny. Pada. Wieje. Masakra. Siedzę sobie. Przyjechałam już ze szkoły. I tak sobie siedzę. I się zastanawiałam w ogóle, czy wyjść z tego samochodu. Czy mi się opłaca. Bo o 11 muszę z powrotem jechać. Jest pół do dziewiątej. Jakie mam włosy nieogarnięte. Muszę się dzisiaj ogarnąć. Bo dzisiaj idę do roboty. Uff. Dzisiaj idę do pracy. Muszę się ogarnąć. Telefon mi chyba coś zabrudził się, albo tak takie, o, chyba przez tą szybę tak się odbija. Dzisiaj idę do pracy, wrócę i jadę z Laurą na urodziny. Do koleżanki, do sali zabaw na 17:30. Ech. Ale nie będę siedziała tam na tych urodzinach, w tej sali, tylko przez ten czas jadę z psia psi do galerii. <laughs> Do galerii jadę. <laughs> Z psia psi. Na zakupy jedziemy. A co? No. Jedziemy na zakupy do Sinsay, zobaczymy, co tam jest w galerii. A dzieciaki niech się na tych urodzinach bawią, potem po drodze będziemy wracać, zabierzemy dziewczyny i do domu, bo jedziemy na jednym samochodem, nie będziemy na dwa samochody jechać, bo to bez sensu jest. Tylko jeszcze nie wiem, czy ja z nią, czy ona ze mną. <laughs> To jeszcze uzgodnimy. A póki co to zapraszam Was na kolejnego vloga. Idziemy zrobić sobie śniadanie. Wiecie, ja mam pranie dzisiaj. Koce muszę poprać. Te dla psów takie, co w wiatrołapie leżą, i dać mi świeże. I to teraz pójdę od razu tam, wiecie, odkurzę, umyję podłogę, położę czyste koce i wezmę ich do domu, bo przecież pogoda jest taka, jaka jest.
Na szczęście dzisiaj hydraulik skończy pracę, bo wczoraj powiedział, że dzisiaj skończy. Więc jak mnie <clears throat> sen wziął. Wczoraj powiedział, że dzisiaj skończy, więc o, chwała mu za to. Bo z tymi psami w domu to ja mam ho, ho, ho. No. Nie chcecie wiedzieć, jak Niunia wygląda. Ta misia. Misia to teraz obecnie właśnie stoi tu, bo pod bramą przeszła i wygląda jak mop. Taki mokry. To jest tragedia. Więc on dzisiaj skończy i no. I tak będą sobie mogły w garażu siedzieć, czy coś jak pada, czy ten, a nie w domu, bo tak jak mówiłam, wszystko wynoszą i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Idziemy. Ja się boję wyjść, jak wejdę na podwórko, jak zaczną na mnie skakać, to tragedia. Nie smęcę, biorę się za życie. Idę się, poruszam, rozkręcę się, bo ja mam tyle dzisiaj roboty, że po prostu ja nie wiem, i tak dzisiaj wszystkiego pewnie nie zrobię. I tak. Wzięłam kluczyki w ogóle. Idziemy. Boże. Tragedia. Tragedia. Jak ty wyglądasz? Jezu. Nie skacz. Nie, nie wolno skakać. Nie wolno skakać. Pełno liści. Jak... Nie skacz! Zobacz, zrobię to trzeba pograbić. Mopy. Mopy. Tylko lisek jest suchy. Lisek, siedziałeś gdzieś schowany pod dachem, a nie tak jak oni latają po tym mokrym. Niunia, nie skacz! Jezu, nie skacz! Tragedia. Jestem zmarznięta, przemarznięta. Jakoś dzisiaj jest na dworzu tak wilgotno, jakoś tak mokro, jakoś tak nieprzyjemnie. Właśnie skończyłam wam, dograłam wam zakończenie vloga do tego poprzedniego, bo powiem wam, że no po prostu wczoraj to tak jak już we vlogu mówiłam, jakoś nie skończyłam, no tak mi tak wyszło. Zepsułam sobie, słuchajcie, kran. Ja to jestem jednak naprawdę zdolna, ja mam takie zdolne rączki, że ho, ho. Ja mam taki kran, który jest taki, wiecie, no taki giętki, nie? Giętki. I jak sobie zmywałam, to jak nim pokręciłam, to mi wyszedł z tego, patrzcie, o, widzicie? Tu wyszedł mi, ta guma mi wyszła tu stąd.
I ten. No i Paweł mówi, zbytnio go nie używaj, bo tam w środku jest jakaś rurka. I mówi, że on to odkręci i jakoś tam ten i zwiąże i mówi, że ogólnie powiedział, że to jest do zrobienia. To jest do zrobienia, tylko nie dotykaj się już do tego kranu. Żebym bardziej go nie wyrwała, ale ja muszę pozmywać, bo ja mam gary tutaj, parę talerzy, po prostu ja to muszę pozmywać. I wiecie, tak sobie tu wymyśliłam, że on będzie sobie tak stał. I tu podłożę sobie słoik. Nie, nie słoik. Słoik będzie za niski. Wymyślić to ja sobie mogę, ale zrealizować? Wiecie, jakby tak stał, to by mi się woda lała i ja bym mogła sobie pozmywać. Jaki on brudny jest. Myślę, nie? Poczekajcie, bo ja myślę. Nie, no ten słoik byłby najlepszy. Czekajcie. Może słoik na słoik. Słoik na słoik. I co? <laughs> I co? I sprawdzamy. Technologia. Technologia. Ważne, że będę mogła pozmywać, prawda? Aby tylko nie puknąć, żeby mi się te słoiki nie zmyły. Już nawet nie będę tej wody tak puszczać. Tylko tak wiecie, chociaż troszeczkę. Ale wiecie, ja zaraz wychodzę po Laurę. Potem o 13 wychodzę do pracy. Potem no później Paweł przyjeżdża, to chyba o 4 przyjedzie. Ja o 5 jadę z tą właśnie z koleżanką, jadę na tę urodziny do Laury, koleżanki. Obiad muszę zrobić, ja po prostu muszę <laughs> mieć tu kran, ale ja mówiłam, że ja po prostu mam genialne pomysły, nie? Ja jestem taka, wiecie, złota rączka prowizorka. <laughs> Jak ja to mówię. Złota rączka prowizorka. No. Zaraz sobie umyję, bo mi pozasycha to wszystko. Żeś tutaj po śniadaniu. O, pykłam. Ale powiem wam, że jak ja to zrobiłam, że mi to w ogóle wyleciało, że ja to wyrwałam, to nie wiem. No ten kran mam rok. Nie, on ja już dłużej go mam. 1,5 roku może, bo ja wymieniałam. I był dobry. No wiadomo, wszystko się zużywa. To nie ma co się dziwić, nie?
Grunt, że o, działa. Więc jakby się wam zepsuł kran, to patent wam już dałam. Nie dziękujcie. Możecie mój patent wykorzystać, praw autorskich nie będę brała za to, więc spoko. No, a póki co to ja się biorę za robotę. Pranie wstawiłam. Dzisiaj pościel jeszcze chcę zmienić przed wyjściem. Może uda mi się uprać tą, co zdejmę. Uda, to ok. Jak mi się nie uda, to ją upiorę po prostu sobie w sobotę. Znaczy jutro, tylko że wieczorem. No. I muszę sobie kupić, wiecie co? Czekaj. Aj tam. Albo gadasz, albo zmywasz tam. Muszę sobie kupić dozownik taki do mydła. Bo ja mam taką tą pompkę taką, wiecie, tutaj nawet stoi, ale to już jest takie... Powiem wam, że mam w czarnym kolorze i taki się osad na tym zrobił i nie można tego domyć już nawet. Nie, no to już jest też ze 2 lata to mam. Więc dzisiaj będę właśnie w tym, w galerii. To jak coś takiego będzie, to sobie kupię, a to wypierdzielę po prostu. I mam to. Mam to z tym płynem, takie naciskane. To w Sinsay kiedyś kupiłam. To jest, słuchajcie, już mi w ogóle nie pobiera płynu. Tam się ten zatkało, ja to przetykałam, ja to myłam. I to jest po prostu lipa, to też wypierdzielę, bo tu się woda zbiera, to jakiś osad się taki robi, ani tego później umyć, ani nic. Ciężko to się domywa i mówię, tutaj się naciska, o i pryska mi tu, co ta woda jak jest w środku, co odsącza się, a ze środka na tą gąbkę mi nie idzie. Więc ja to wszystko wypierdzielę, po prostu kupię sobie nowe coś i tyle. A póki co to biorę się za zmywanie i za robotę. No, więc tak, do później. Jeszcze zapomniałam wam powiedzieć. Zastanawiałam się już dłuższy czas, czy nie kupić sobie właśnie zmywarki. Bo nie mam. Ale powiem wam, że ja wolę stanąć, 5 minut to umyć i mam spokój. A tak trzeba po prostu, jak się ma parę talerzy czy coś, to trzeba to zbierać, żeby tą pralkę, żeby tą zmywarkę po prostu włączyć. No to trzeba uzbierać te rzeczy. Wiadomo, mogłabym sobie kupić mniejszą tą zmywarkę, no, żeby była mniejsza, ale No, może być za mała i na przykład nie wszystko mi wejdzie czasami, prawda? Jak kupię większą, to znowu będę musiała wyciągać te wszystkie rzeczy, zbierać, zbierać, żeby ją całą zapełnić. Jakoś powiem wam, że mnie to nie, jakoś nie przemawia. Nie, nie, jakoś tak nie, nie wiem, te zmywarki, ja wiem, że macie, na pewno już nieraz mi tam zachwalaliście i tak dalej, ale powiem wam, że no jakoś za mną nie przemawia to, nie? Chociaż ostatnio myślałam o niej, nie? Że jak sobie tutaj właśnie będę robić ten remont, no remont, niech będzie tam, będę przemieniać sobie tą kuchnię, to może i tą zmywarkę już sobie kupię, nie? Ale później tak sobie myślę, to jednak chyba nie. Wolałabym sobie, wiecie co już kupić? Wolałabym sobie kupić mopa, który automatycznego, który będzie mi sam mył podłogę. Jak macie coś takiego, to proszę, dajcie mi znać. Bo ja mam ten odkurzacz, co mi sam odkurza i on mopuje, znaczy on mopuje. On odkurza i jestem mega z niego zadowolona. Ja odkurzacza dawno nie <laughs> używałam. Znaczy dzisiaj odkurzałam wiatrołapy tam, gdzie psy siedzą na przykład. Ale tak to, no i na górze używam odkurzacz, nie? Ale tutaj na dole to, bo nie latam z tym okrągłym, wiecie, przenośnym tutaj tam. Tylko sobie tam mam odkurzacz na górze i tam to tak odkurzam. Ale to tak, wiecie, rzadko, bo tam rzadko się siedzi, to tam rzadko się odkurza po prostu. Druga sprawa, wolałabym sobie kupić. No i on właśnie mopuje, ale wiecie jak on nie umyje podłogi tak jak, kurde, mop. To on tak przejedzie z tego kurzu bardziej, jak jest czysta podłoga, się odkurzy i taki kurz, to on bardziej tak z tego kurzu tą podłogę przetrze. A ja bym chciała taki odkurzacz mopujący, który już nie będzie mi odkurzał, tylko będzie mi tylko mył. Bo chyba są takie, nie? Wiem, że coś takiego pewnie jest. W sumie jak byłby z odkurzaczem taki, no to dobra, już pal licho, ale wiem, że są takie same, że po prostu jest zbiornik, czysta woda i brudna woda i on tą wodę będzie wymieniał i będzie pobierał czystą i jedzie dalej. Jak mu się zabrudzi, to wymieni i dalej, wiecie, bo ja gdzieś coś takiego widziałam, tylko nie pamiętam, gdzie ja to widziałam. I bym sobie postawiła i bym sobie włączała, jeden mi odkurzy, drugi umyje. To ja wolałabym sobie to kupić niż tą nieszczęsną zmywarkę, bo ja tu stanę 5 minut, umyję, rachu ciachu, zawsze myję na bieżąco, śniadanie, obiad, kolacja, czy tam coś, wiecie, umyję, a tak to bym ze śniadania teraz wkładać do obiadu, to czekać cały dzień, żeby mi się to zapełniło. Więc jeżeli macie, a, no i dobra, nie piszcie mi o tej zmywarce, bo wątpię, żebym się dała przekonać, ale jeżeli macie taki odkurzacz, ten mop samomyjący, to ja was proszę, dajcie mi znać. No, bo ja się zaczęłam nad tym już jakiś czas temu zastanawiać, a teraz zaczęłam się nad tym oglądać, więc no, dajcie znać, czy macie coś takiego, a ja idę dalej zmywać. Jadę po Laurę, ale chwilę czekam, bo hydraulik dopiero przyjechał, 11 godzina. Dzwonił, że jedzie, bo ja mówię, kurczę, no puszczać te psy czy co?
Dzisiaj jakoś takie opóźnienie ma, bo w jakiejś części jeszcze pojechał, czy po te komputery, nie wiem. Jadę po Laurę i patrzcie. Piękne słońce wyszło. Cieplutko się zrobiło. No. <laughs> I tak. Super. Dobra, już mogę wyjechać. Przyjechał, wiecie, jakiś był pokupować jakieś był te. Co mi tam tłucze w tym samochodzie? Ja chyba, wiecie co, bo wyjmowałam koło ostatnio z samochodu, z bagażnika, bo ten chleb wiozłam dla konia i mówię, wyjmę, to mi tam więcej wejdzie, bo mi tam koleżanka daje. I wyjęłam i potem go tak wrzuciłam, ja go albo źle tam, Paweł pyta się, przykręciłaś sobie to koło? Ja mówię, nie. <laughs> I chyba go tak wrzuciłam i one mi tak chyba podskakuje i tak mam wrażenie, że tam mi coś tłucze, nie? Muszę powiedzieć mu, żeby mi to przykręcił, bo być może to jest od tego. Jadę. Dostałam wizji na obiad dzisiaj, że dzisiaj ostatni dzień pracy. Kartofli ugotuję, jakąś sałatkę zaraz zrobię na szybko. I mam nadzieję, że w sklepie wiejskim będzie ta ciepła taka wędlina. To bym kupiła takiej ciepłej wędliny, taki karczek, jakiś sosik do tego i niech się ode mnie odczepią. Bo 50 zł za kilo można kupić. 50? Nie, więcej. Nie wiem. W piątki przywożą ciepłe wędliny, mam nadzieję, że będzie. To bym właśnie kupiła. I taką, wiecie, jest karczek i jest boczek. I tak na grubsze kawałki pokroiła, na talerz do kartofelków sosikiem jakimś polać sałatkę i niech się te chłopy ode mnie odpierdzielą z tym jedzeniem, naprawdę. Niby mam schab z kością, wyjęłam dzisiaj, ale mówię, kurczę, mogłam go wczoraj wyjąć. I on mi się rozmroził ten, to się po prostu nie wyrobię, nie? I tak dopiero ten obiad im podam, jak wrócę z pracy, bo ja przyjadę z Laurą, przyjadę i ten, przyjadę, bo ona po 11 kończy, to szkoda, żeby siedziała tak długo w szkole. Dam jej obiad, sama coś tam zjem i na pierwszą pojadę, nie? No, bo jakby tak kończyła, wiecie, później, to by poczekała tam i tyle. Dobra, jadę, do później. Tam, słuchajcie, kupiłam. Było wszystko świeżutkie, cieplutkie. Wzięłam kilo boczku, kilo karkowego, to taki, wiecie. I kiełbasy, wszystko wiejskiej roboty. Jeszcze, słuchajcie, ciepłe, wręcz gorące. Ale ta kiełbasa. O Boże, jaki zapach. Tutaj w tym sklepie raz na tydzień przywożą w piątki wyroby własnej roboty świeże.
Muszę po prostu. Muszę, bo się uduszę. Dobra, chcesz kawałek?
Nie.
Coś wspaniałego. Weź się tu odchudzaj. Nie, nie zjeżdżaj. Ja będę tukła samochód po dołach, nie? Następny. Ja ich nauczę tutaj jazdy. Też nie zjeżdżaj. Co się patrzysz jeszcze, Holender? Zamiast zjechać. Ja zjadę, on zjedzie i się jakoś jedzie. To nie, jak ty zjedziesz pierwsza, to już tamten z naprzeciwka ci nie zjedzie na bok. Już kuna lusterka, aby po asfalcie. Przepyszna ta kiełbasa jest, no. Ostatni kawałek. Jeszcze jest ciepła. A już będę po obiedzie. Ja już będę, słuchajcie, po obiedzie, jak tak dalej pójdzie. Niech rzuci kamieniem ten, co nigdy tak nie jadł jak ja teraz. Takiej świeżej, własnej roboty, domowej kiełbasy. No, przyznać się. Dobra, pokażę wam. Kupiłam musztardę sarepską. W ogóle z tą musztardą to takie jajca były, nie, Laura? Powiedzieć czy nie? O, bobasek, nóżki, stópki księżnicki. Dobra, muszę. Zrobiłam te zakupy. Słuchajcie, zrobiłam te zakupy, mówię do Laury, wsiadam do samochodu, mówię: Boże Laura, zapomniałam majonezu kupić do sałatki, bo pekińską wzięłam i chcę zrobić sałatkę. I mówię, pójdziesz do pani Mietki po majonez? Pójdę. Poszła, przychodzi z musztardą. A ja w samochodzie mówię, majonez miałaś kupić, nie musztardę. A Laura, naprawdę? A ja, no tak. Mówię, dobra, już ją wezmę, bo się przyda. I poszłam i kupiłam majonez. Tak się śmiałyśmy. Dobre, dobre jesteśmy po prostu, więc to.
Zrobię tak, pekińską z majonezem, musztardą trochę, marchewki zetrę i będzie sałatka. I teraz Wam pokażę tą pyszną kiełbasę. No, kiełbasa, kiełbasa. Już teraz to już nie będę jej tu gryzła, ale... Co te koty tam robią? Chcesz kawałek?
Nie.
No ciebie się pytam. Ciebie się też nie pytam. O Boże, jeszcze jest ciepła. No. Wzięłam dwa takie okrągłe pętka. Paragon. Kiełbasa taka wiejska, własnej roboty. Tak zwana cienka, 40 zł za kilo. Boczek 50, boczek i karkowy 50 zł 50 groszy za kilo. I wzięłam kilogram. Słucham? A. I wzięłam, właśnie chcę to wyjąć, kilogram karkowego. O. I normalnie jakbym miała kartofle, to ciepłe, teraz to już bym mogła to po prostu podać. Bo to jest wszystko, a, ciepłe. I boczek. Boczuś, ja sobie troszeczkę spróbuję. <laughs> Pycha. Ale dobre, ale dobre. Ale dobre, ale dobre. Nie dam. Ej, ej. A jak wy jecie puszkę, to ja wam zjadam puszkę? Czy wy się ze mną dzielicie puszką? No nie, no to dlaczego ja mam się boczkiem z wami dzielić? Proste. Przepyszne. I ja sobie wymyślam, że pokroję na takie o, grube kawałki. Bo akurat tu jest sznurek, nie? Rachu ciachu. Boczek też. Podgrzeję to na wodzie. Taki będzie, żeby było takie ciepłe po prostu. Kartofle do tego, sałatka i Sosy kupiłam gotowe, bo ja nie mam czasu. Pieczeniowy jasny, zrobię, poleję im kartofle. Albo tego mięsa, jak będą chcieli, znaczy osobno podam, jak będą chcieli na co tam sobie polać. Sos do tego zrobię. I mnie, słuchajcie, nie ma, bo mówię, ja niedługo muszę, zjem zaraz coś, o, chociaż ja już się najadłem. Laurze coś tam, jedziemy na zajęcia, znaczy ja do pracy. Laura jedzie ze mną na zajęcia. Przyjadę, przyjadę, ja tam jestem do 15, nim wyjdę, nim przyjadę, będzie około 15:40 może będę w domu. Coś tam ten, podam im obiad, bo oni poczekają na mnie, Paweł do 15 jest z pracy. Jak przyjedzie, to będzie też tak 15:30. Wstawię kartofle, Amelka będzie w domu już. Czy ona w ogóle dzisiaj jest w domu. Wstawi kartofle, jak ja będę wracać, to do niej zadzwonię. Wstawi ziemniaczki, przyjadę. Te ziemniaczki już będą dobre prawie, odleję, podam im to. Laurę naszykuję, bo Laura to teraz coś zje, chyba że potem będzie chciała też coś zjeść. I o 15, o 17 jedziemy właśnie z koleżanką na tę urodziny. Jeszcze muszę spakować prezent. Nie wiem, czy mam, słuchajcie, torebkę, ale to najwyżej kupię po drodze, bo zapomniałam o torebce i ten. I jedziemy. Dzieciaki zostawimy w sali zabaw tam na tych urodzinach, a my do galerii z psia psi. No, może być wesoło, ale nie wiem, czy będę nagrywać. Zobaczymy. Ona wie, że mam kanał. Dobra, to tyle. To ja teraz tak, wezmę to pochowam, żeby mi koty nie zjadły. I idę się ogarniać, a z wami to się już pewnie zobaczę, jak już wrócę z pracy, ze szkoły, jak już wrócę, bo włosy muszę zrobić, trochę się podmalować, ubrać. Do później, bo szkoda czasu. Nagrałam się, nagadałam się i dupa blada, nie włączyłam nagrywania. I to już jest któryś raz z rzędu, jak takie mi się błędy zdarzają. Wiecie, tak, już wróciłam. Przestało wiać, ale powiem wam, że włosy moje dzisiaj... Więc jakie są, takie są. Trochę je tam wymodelowałam, ale no, jest okej. Nie jest źle. Ale zaraz sobie zrobię kucyka, bo dostanę chyba szału z nimi. Tutaj stoi to. Takie coś. Już wam to pokazywałam, ale no mówię, nie włączyłam nagrywania. Ja za godzinę muszę wyjść na te urodziny do galerii z psia psi. Zaczęłam kroić tę karkówkę. Takie duże plastry, może nie są za, chyba nie są za grube, zaraz je podgrzeję. Już sos mi się robi, kartofle już mam miękkie, sałatkę zrobiłam i niech jedzą. I się ode mnie odpierdzielą po prostu. I powiem wam, że Przebrałam się, bo mówię tak, zaraz wiecie, miałam bluzkę taką w miarę wyjściową, wiadomo, wiadoma sprawa, ale przebrałam się, bo mówię, tu zaraz będę coś robić, zaraz ją zabrudzę, zachlapię i potem jej nie dopiorę. To po prostu założyłam to, co chodziłam w ciągu dnia. I co? I tak, i patrzyłam tego vloga tak przez chwilę i mówię, kurczę, ten vlog już ma prawie pół godziny. Jak do tego doszło? Nie wiem, tu chwilę, tu chwilę, tam chwilę i pół godziny się prawie zrobiło. Może to coś ukrócę z tego, nie wiem, zobaczymy, jak mi tam się wyda. Ale ja już kończę tego vloga na dzisiaj. Kończę, moi drodzy. Więc nie wiem, czy ja jak dzisiaj pojadę teraz za godzinę, czy coś nagram, no może coś zacznę nagrywać, bo powiem Wam, że teraz jestem w takiej sytuacji, że lepiej faktycznie taki haul oddzielnie nagrać, tu skończyć, jak coś tam się wydarzy fajnego, lepiej to zacząć nagrywać, bo potem może być tak, że ja naprawdę nie ogarnę. No ostatnio 3 dni z rzędu nagrywałam vloga i jeden vlog miał 3 dni, więc nie dawałam rady. A jak tylko mogę, to będę nagrywać nawet 2 vlogi jednego dnia, więc wybaczcie, no taka jest sytuacja. Czy Laura coś ode mnie potrzebuje?
Tak.
Zaraz skończę. Już będzie obiad. Zjemy sobie obiadek też i tyle. I może coś dzisiaj tam nagram, pojedziemy do tej galerii, może coś z galerii nagram, nie wiem, zobaczymy, ale to już będzie na pewno dzienny vlog, bo ja w ogóle chciałam to w tym vlogu wszystko puścić, ale widzę, że to będzie za długo. Więc za dzisiaj dziękuję. Zapraszam Was na jutro, na kolejnego vloga. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki i papa. I bardzo, bardzo dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które do mnie napisaliście odnośnie filmu, w którym Wam zdradziłam moją tajemnicę. No więc do jutra, pa pa!
Wspólnotowy, pomocowy. Drobne gesty, szczera rozmowa, te błahe.